Hej, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mamy dziewiątego października i trochę do Was pogadam, powiem, co u mnie słychać i w ogóle, bo na Snapie się mało odzywam, ponieważ tyle jest nauki ostatnio, że masakra. I w poniedziałek, wtorek, środę też mam bardzo dużo sprawdzianów i dodatkowo jeszcze jutro, w poniedziałek dziesiątego października mam teoretyczny test na prawo jazdy, także trzymajcie kciuki. Chociaż pewnie jak to będziecie oglądać, to już będzie po tym teście, także będziecie mogli się spytać, jak mi poszło. Mam nadzieję, że dobrze pójdzie i zdam za pierwszym, bo się dużo uczyłam w sumie. No i ogólnie to właśnie jazdy już skończyłam, miałam dziesięć jazd, dwadzieścia dziewięć godzin wyjeździłam, ale jeszcze jedna taka mi została, więc dorzucą mi do tych dwóch gratisowych. Więc jeszcze będę miała tam pewnie cztery godziny jazdy przed, przed praktycznym egzaminem na prawo jazdy. No i tak to szybko leci, że masakra, naprawdę nie wiem, kiedy mi ten wrzesień zleciał. Piszcie, czy Wam też to tak leci. Zaraz dwudziesty trzeci październik, już się nie mogę doczekać swoich urodzin, chociaż z jednej strony chcę mieć osiemnaście, a z drugiej nie. No i w tym tygodniu odebrałam pierwszą przesyłkę od Widzki Patrycji, którą bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam i której dziękuję. Zaraz oczywiście Wam pokażę to, co Patrycja mi wysłała. Bardzo miło z jej strony. Oczywiście, jeżeli chcecie mi wysłać jakiś list, to macie adres w opisie. Tylko przed wysłaniem tego listu musicie mnie powiadomić na e-mailu, że wysłaliście, żebym wiedziała, żeby odebrać z poczty, bo wszystko jest adresowane na POSTE RESTANTE i po prostu muszę to odebrać z poczty. No i teraz Wam pokażę właśnie, co Patrycja mi wysłała. Dostałam od Patrycji dwa rysunki z moją podobizną i naprawdę one są świetne. Nie no, Patrycja, masz talent i naprawdę rób coś w tym kierunku. Naprawdę bardzo mi się podobają i serio, jak je zobaczyłam, to nie no, boskie są po prostu. Nawet nie wiem, co powiedzieć, bo pierwszy raz w ogóle ktoś mnie narysował, także jest to dla mnie trochę szok. I jeszcze oprócz tego dostałam od Patrycji list, który przeczytałam i też się naprawdę bardzo wzruszyłam, gdy to wszystko zobaczyłam i przeczytałam. I oprócz tego dostałam jeszcze jedną kopertę z napisem Lubię Cię za i tego jeszcze nie otworzyłam i teraz właśnie to otworzymy i zobaczymy, za co Patrycja mnie lubi. <laughs> Kopertę otworzyłam i teraz zobaczymy. Jej, Patrycja, ej serio. Nie no, jestem w szoku, naprawdę. Takie drobne rzeczy, a nie wiecie nawet... Jej, ja nie jestem po prostu... To są karteczki. Zobaczymy. Jejku. Ale to jest miłe, naprawdę. Okej. Za mądre rady. Tam pisało lubię cię za, czyli lubię cię za. Mądre rady.
Za Instagram. Za to, że jesteś. Ojejku. Serio, zaraz się popłaczę. Dalej, kurczę, trochę ciężko mi jedną ręką, ale to nic. Za wspaniałe sesje. Jeju. Za uprzejmość. Za charakter. Za uśmiech. <laughs> Dużo tego, ja cię. Za vlogi. O, dziękuję. O, spadły mi tam jeszcze na dole gdzieś. O, okej, trochę ich jest. Za pewność siebie. Że komuś się chciało po prostu tyle czasu poświęcić na tego typu rzeczy, na rysowanie tych pięknych rysunków i na to naprawdę jestem w szoku. Za YouTube. Za wspaniałe filmy na YouTube. <laughs> Okej, i ostatnia karteczka. Za to, że mogę do Ciebie napisać, gdy mam jakiś problem. Ojeju, jakie to słodkie, naprawdę. Także jeszcze raz dziękuję Patrycji. To było mega, mega miłe. Wzruszyłam się i ogólnie naprawdę, jeżeli by ktoś chciał do mnie napisać, to ja zawsze odpiszę i oczywiście wyślę coś Patrycji tak samo, bo naprawdę dużo poświęciła na to czasu i ja jestem tego świadoma. I na pewno coś jej wyślę tak samo. Także dziękuję Patrycja jeszcze raz za list i za wszystko i jeszcze mam do Was słowo. Także wielkie dzięki jeszcze raz i jeszcze dziękuję tym osobom i pozdrawiam te osoby, które do mnie napisały na Instagramie, bo też bardzo dużo ostatnio wiadomości dostaję i to jest bardzo, bardzo, bardzo miłe i wtedy zawsze jak do mnie piszecie, to mi się uśmiech pojawia od razu na twarzy. Także dzięki wielkie. Oczywiście macie Instagrama, Snapa, bloga i adres właśnie w opisie, wszystko tam macie. No i co? Jutro mam właśnie sprawdzian z niemieckiego. Muszę się uczyć na ten niemiecki, nie wiem jak wy, ale ja jakoś tak nie lubię tego niemieckiego. Angielski mi szybciej wchodzi do głowy, a w niemieckim nie potrafię jakoś tak tej gramatyki ogarnąć, tak tego zrozumieć od razu. Także muszę do tego przysiąść za, zaraz. No i naprawdę taka rutyna, tylko się uczę ostatnio i to jest takie trochę, no wiecie, no ale co. Muszę wytrzymać jeszcze ten ostatni rok w liceum. Ogólnie mam jeszcze dla Was jedną informację. Za niedługo na kanale powinien pojawić się jakiś konkurs, dosyć fajny, także wyczekujcie.
No i co, to by było chyba na tyle w tym vlogu. Wiem, że był krótki, yy, może nie był taki ciekawy, tylko chciałam właśnie się podzielić z Wami tym, co dostałam od Patrycji. No i tak jak mówię, macie adres w opisie, jeżeli byście chcieli mi wysłać list. No i to by było chyba na tyle, bo teraz zmykam do nauki. Muszę zdać ten teoretyczny i napisać jakoś ten niemiecki i przeboleć do czwartku, bo w czwartek mamy już wolne, bo w piątek jest Dzień Nauczyciela. Nie wiem właściwie, czemu mamy czwartek też wolne, ale fajnie, cztery dni wolnego, taki długi weekend, więc na pewno przez ten weekend nagram jakieś filmiki. No, no i to by było na tyle, tak jak mówię, wpadajcie na Instagrama, Snapa, na bloga, wszystko macie w opisie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!